Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej jest łamana, jak nigdy dotąd nie była łamana w trzeciej Rzeczypospolitej. Tak bardzo chciałbym, żeby papieżem został Murzyn z Afryki. Bo władze zrobiły wszystko, co tylko mogły, żeby tej spra- ta sprawa nie potoczyła się zgodnie z prawem, bo przecież to się zmienia aż rozporządzenie prezydenta, zmienia się regulamin Sądu Najwyższego, żebym ja tej sprawy nie sądził, żeby można ją było zdjąć z wokandy. Ja to niektórych oburza, że Trybunał Konstytucyjny takie orzeczenia wydaje, jakie orzeczenia, a sami głosowali za tą konstytucją. I niektórzy chcieli, żeby papież zachował się jak strona konfliktu, że wziął, powiedział za tymi, a przeciwko tamtym, bo to agresor, a to tamten gest. A ci, którzy ugięli się przed Unią Europejską, dzisiaj dziwią się, że dzieje się w Polsce to, co się dzieje. No myślę, że ten nowy wiatr powinien przyjść z południa. To będzie gorący wiatr.
Witam bardzo serdecznie wszystkich widzów Studia K I K na naszym kanale, rozmowie, wywiadzie z panem profesorem Janem Majchrowskim. Pan profesor jest prawnikiem, politologiem, doktorem habilitowanym nauk prawnych związanych w głównej mierze z Uniwersytetem Warszawskim, ale również i tutaj z naszym Katolickim Uniwersytetem Lubelskim Jana Pawła drugiego. Pan profesor był również pierwszym wojewodą lubuskim.
Dawno temu.
Tak, w, la, w latach nie, pierwszym, tak, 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 pod koniec ubiegłego wieku.
<laughs> dwadzieścia pięć lat temu.
Również byłem sędzią Sądu Najwyższego, a aktualnie jest członkiem Trybunału Stanu. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Cieszę się, że jestem w Lublinie. W dodatku pogoda piękna i Lublin jeszcze piękniejszy przy takiej pogodzie. Piękny, a w tej pogodzie jeszcze piękniejszy.
Cieszymy się bardzo. Panie profesorze, jak się y, czyta pana profesora książki, to tak y, wydaje mi się, jak ja, ja przynajmniej czytałem, bardzo łatwo idzie zapomnieć, że pan profesor głównie jest prawnikiem, ale bardzo widać y, to takie zamiłowanie literaturą, szeroko pojętą kulturą. Y, I też stąd takie moje pierwsze pytanie, y, czy pan profesor y, co uważa za swoją taką y, pasję, y, no może nie jako tę pasję, <laughs> co, <laughs> że tak powiem, tylko w sensie, chodzi mi oczywiście o hobby, czy jest to właśnie jakaś literatura, właśnie kultura, film, czy właśnie dzisiaj też wcześniej rozmawialiśmy o architekturze.
Tak, w samochodzie bardzo dużo.
Tak.
Zanudziłem pana, bo jakiś wykład już prawie zacząłem robić na temat mojego ulubionego, ulubionego architekta Tylmana z Gameren.
Ale nie, ba- bardzo ciekawe, dużo się dowiedziałem, szczególnie w Warszawie. Jak...
Tak, tak.
Tak, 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 właśnie się dużo dowiedziałem w samochodzie.
Ja, ja, ja myślę, że człowiek to nie jest, nie może być zaszufladkowany. Zresztą prawnik powinien być humanistą, bo ostatecznie czym jest prawo? E, trudno o prawie mówić, nie myśląc, nie mając jakiegoś takiego backgroundu filozoficznego. Prawda? Prawo, sprawiedliwość. Sprawiedliwość, dobro, zło. E, następnie e, Drugie, drugie jakieś oblicze prawa to jest jednak działalność człowieka, bo mówimy o kulturze prawnej, na przykład, że a, Rzymianie mieli wysoką kulturę prawną, no to niezaprzeczalnie. A zatem musimy mówić o prawie jako pewnym również także wytworze człowieka, społeczeństwa. No a zatem mamy do czynienia z kulturą. Trudno tę kulturę oddzielać od jakiejś innej kultury. Trudno w ogóle zajmować się czymś poważnie, żeby w ten sposób, żeby to zamknąć w jednej ciemnej szufladzie, zatrzasnąć, bo życie jest bogate i to się wszystko ze wszystkim łączy. I ja często na moich zajęciach, które prowadzę czy prowadziłem ze studentami, staram się im pokazać związki, właśnie choćby normy prawnej, z kontekstem społecznym, historycznym, kulturowym, bo inaczej to nie ma sensu. No co, będą się uczyć przepisów, które się za chwilę zmienią? To w ogóle nie ma sensu. Dlatego też ja uważam, że, że te zainteresowania e, powinny być szerokie. No takie mam, zresztą troszeczkę wynika to z domu rodzinnego, bo mój ojciec był pisarzem, ale przed wojną był zawodowym oficerem kawalerii, w związku z tym to też się jakoś tam łączyło. Ja po odejściu z Sądu Najwyższego no, pisałem książki naukowe jako, jako profesor Uniwersytetu Warszawskiego. No, poniekąd jestem do tego zobowiązany. Ale też sięgnąłem do czegoś innego i chciałem powiedzieć o, moim zdaniem, ważnych rzeczach o Polsce, ale w sposób inny, nie dydaktyczny, nie naukowy, bez przypisów, ale bardziej operując językiem zrozumiałym, czasami nawet zabawnym, lekkim, myślę, i odwołując się do emocji. Do emocji, dlatego że rozumiemy pewne zjawiska wtedy, kiedy je przeżywamy. Bez przeżycia, to jak się może nauczyć historii Polski, zrozumieć ją, jeśli się nie ma żadnego stosunku do Powstania Warszawskiego? Jeśli Jan Paweł drugi to karta z encyklopedii, urodził się w dwudziestym roku, zmarł w dwa tysiące piątym i, i, no i coś tam wypełniło jego życie. To nie, to trzeba mieć stosunek własny i wtedy dopiero możemy tę historię pojąć, bo nie chodzi tylko o to, żeby się nauczyć. Chodzi o to, żeby ją pojąć, a historię Polski po prostu pokochać.
Mhm. Tak, pan profesor tutaj poruszył taki temat, że prawo właśnie powinno uwzględniać też te normy kulturowe, społeczne i właśnie wydaje się, że właśnie pan profesor, jeżeli chodzi o te prawo, no to najbardziej się skupił na prawie właśnie konstytucyjnym, teorii filozofii prawa i stąd też moje pytanie, bo pan profesor też w pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych był współautorem projektu obywatelskiego konstytucji.
Tak.
Jak wiadomo, oczywiście konstytucja jest aktualnie inna niż, niż z tego projektu. I też moje pytanie, bo teraz jesteśmy w takim czasie przedwyborczym, dużo różnych kandydatów na prezydenta ma w swoich programach wyborczych pewne kwestie, które, aby wprowadzić, oczywiście by wymagały nowelizacji konstytucji, jej zmiany. I stąd moje też pytanie, czy według pana profesora obecna konstytucja, która obowiązuje, czy ustrojodawca dobrze ją uchwalił, jest dobra, czy by wymagała rzeczywiście jakichś zmian?
Ha, to jest bardzo ciekawe pytanie, ba, ba, bardzo dobre pytanie. I na to pytanie nie ma, przynajmniej ja nie udzielę takiej zero-jedynkowej odpowiedzi, bo jak pan słusznie powiedział, zgodnie z prawdą, ja byłem, pracowałem w tym zespole Solidarności, który wypracował obywatelski projekt konstytucji, a więc projekt no niejako konkurencyjny wobec tego, który finalnie został przyjęty jako Konstytucja Rzeczypospolitej, czyli ten Konstytucja z drugiego kwietnia dziewięćdziesiątego siódmego roku. Niemniej jednak, po pierwsze, ta konstytucja, która została wtedy przyjęta i dzisiaj obowiązuje, czerpała trochę z tego projektu. Pewne przepisy zostały tam przeniesione, to po pierwsze. Po drugie, ona nie jest taka zła, jak niektórzy krytycy o niej mówili, ale nie jest też taka dobra, jak mówili o niej niektórzy jej chwalcy. To była konstytucja w pewnej logice ustrojowej. Ja bym powiedział, że to była logika okrągłego stołu. W niej głównie chodziło o to, żeby przelać na papier takie zasady liberalnej demokracji z pewnymi wszak y, y, znakami wynikającymi chociażby ze społecznej nauki Kościoła, z, z myśli chrześcijańskiej, z personalizmu, bo tam też jest to w tej, w tej naszej dzisiejszej konstytucji, z której nie dziwota potem Trybunał Konstytucyjny wyprowadza ochronę życia ludzkiego. To z tej konstytucji przecież ją wyprowadza, co niektórych oburza, że Trybunał Konstytucyjny takie orzeczenia wydaje, jakie orzeczenia, a sami głosowali za tą konstytucją. I mało tego, wymachiwali nią w powietrzu jakiś czas temu. I, i powiedział, nie jest ona idealna. Ja bym wolał inną. Uważałem, że pewien etap się skończył, stać nas na nową konstytucję. Niemniej jednak, jak byłem sędzią i teraz, kiedy zostałem sędzią Trybunału Stanu, to na tę konstytucję, która jest, przysięgałem. I ona jest konstytucją i obowiązkiem władz publicznych, również obecnych, a może nawet szczególnie obecnych, które powoływały się na tę konstytucję niejednokrotnie, jest nie łamać tej konstytucji. A żyjemy w czasach, kiedy mogę to całkowicie otwarcie powiedzieć, Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej jest łamana, jak nigdy dotąd nie była łamana w trzeciej Rzeczypospolitej. Takie jest moje zdanie.
Mhm. Był pan w zasadzie, można dalej powiedzieć, że niedawno sędzią Sądu Najwyższego, lecz pan profesor zrezygnował z tej, z tej funkcji w ramach pewnego protestu e, przeciwko sędziemu Józefowi Iwulskiemu, który wcześniej, który wcześniej no, był również sędzią w, podczas stanu wojennego, gdzie, gdzie zamykał opozycjonistów?
To, to jest takie uproszczone trochę. Ja, ja wiem, że tak wpisano w tej encyklopedii internetowej w Wikipedii. No ci, którzy nią tam zawiadują, widocznie bardzo chcieli ukryć rzeczywisty yy, przyczynę mojej rezygnacji. Yy, bo taka przyczyna, że sądzi tamten czy inny sędzia, który yy, orzecznictwem swoim sięgał stanu wojennego, a tak było w przypadku pana Iwulskiego, bo on wydawał wyroki w stanie wojennym, Instytut Pamięci Narodowej chciał mu z tego tytułu postawić zarzuty i chciał, by uchylono mu immunitet, to byłoby trochę naiwne, bo ostatecznie ja wiedziałem, gdzie przychodzę. Więc to nie była ta przyczyna. Przyczyna była inna. Ja ją bardzo wyraźnie w moim oświadczeniu wyartykułowałem. Mianowicie, ponieważ zostałem powołany przez prezydenta Rzeczypospolitej Andrzeja Dudę, tak jak i inni sędziowie, do Izby Dyscyplinarnej, celem sądzenia sędziów, bo tego się, tym miała się głównie zajmować Izba Dyscyplinarna, sądzeniem przedstawicieli zawodów prawniczych, adwokatów, radców, ale przede wszystkim sędziów, żeby, że tak powiem, oddzielić ziarna od plew. I w pewnym momencie, mimo zapowiedzi, że to takie ważne, to mi, mi to uniemożliwiono. Uniemożliwiono mi to ze strony tej, której się tego można byłoby, z której się można by tego było nie spodziewać, mianowicie tej, która mówiła o reformie. Bo przecież y, ugięto się przed pewnym szantażem Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, przed organami Unii Europejskiej, która wbrew polskiej konstytucji, wbrew polskiemu prawu, wbrew polskiej ustawie, wbrew traktatom, bo myśmy naszych spraw dotyczących sądownictwa nie oddali przecież organom Unii Europejskiej, to były nasze suwerenne sprawy, no to mi, no jak sądzić, jak się nie ma akt na przykład? Albo y, daje sprawę na wokandę wbrew okrzykom T S U E, żeby żadnych sędziów nie sądzić i wbrew y, sugestiom, żebym tego nie robił, sugestiom na piśmie, które dostaję, a ja mimo wszystko uważam, że moim obowiązkiem, bo przysięgałem, że będę wykonywał konstytucję i ustawy, y, było sądzenie sędziego. W tym wypadku chodziło o sędziego, który kradł w supermarkecie, więc sprawa zupełnie ewidentna. No to się zmienia aż rozporządzenie prezydenta, zmienia się regulamin Sądu Najwyższego, żebym ja tej sprawy nie sądził, żeby można ją było zdjąć z wokandy. Ja protestowałem wielokrotnie, to nie było tylko jeden protest, to był cały szereg oświadczeń. W pewnym momencie powiedziałem, jeżeli mi nie dajecie sądzić sędziów, nie będę sądził nikogo, dopóki mi nie pozwolicie wykonywać tego, do czego zostałem powołany. To wszystko nic nie dało. W związku z tym uważałem, że sprawą honorową Jest zrezygnować. szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku złożyłem urząd sędziego i chyba jako jedyny w historii sędzia Sądu Najwyższego. I żeby to było jasne, złożenie urzędu oznacza również nieczerpanie żadnych korzyści majątkowych, żadnych pensji, żadnych stanów spoczynku, nic takiego. No bo, no bo właśnie przysięgałem na konstytucję, więc albo traktuję to poważnie, albo nie. No, uważam, że sędzia musi traktować poważnie swoje obowiązki. Jeśli mu uniemożliwili, to jedyne, co może zrobić, to zaprotestować. I zrobiłem to, co mi sumienie dyktowało. Czyste mam sumienie. Jestem, jestem z tego zadowolony dzisiaj, szczególnie z perspektywy tego, co widzę, co się dzieje. To był, to był właściwy gest, a ci, którzy ugięli się przed Unią Europejską, dzisiaj dziwią się, że dzieje się w Polsce to, co się dzieje. No niestety zbierają po części owoce swoich zaniechań.
No właśnie, pan profesor powiedział, że dzieje się to, co się dzieje, no a jak widzimy, dzieje się niedobrze. E, się chce przywracać, że tak powiem, tą praworządność, można było powiedzieć śmiało, brakiem praworządności. E, no właśnie, i jak pan profesor oceni tą obecną sytuację, ten, ten powiedzmy kryzys w sądownictwie, ale nie tylko w sądownictwie, ale i na przykład w prokuraturze. Czy rzeczywiście możemy mówić o tym, tak jak zresztą to, to stwierdził i, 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 i złożył, e, złożył pozew e, też właśnie prezes Trybunału Konstytucyjnego, e, znaczy w zawiadomienie do prokuratury, nie pozew oczywiście.
Tak, tak. Sprawa karna, nie cywilna.
Tak, tak, tak. Właśnie prezes właśnie o zamach stanu.
O zamach stanu.
Czy rzeczywiście możemy mówić o, o czymś takim, co się obecnie dzieje, czy, czy może rzeczywiście jest to jakaś przesada i, i jakoś, jakoś to będzie, że tak powiem.
No ja bym powiedział, że chyba nie jest to przesada, skoro władze zrobiły wszystko, co tylko mogły, żeby tej spra- ta sprawa nie potoczyła się zgodnie z prawem. Bo przecież jeśli to byłaby, przepraszam, że użyję tutaj kolokwializmu, lipa, czyli pan prezes Święczkowski sobie wymyślił jakieś tam wydumane rzeczy, no to można było to dać normalnie do procedowania, tak jak z każdym innym zawiadomieniem o możliwości popełnienia przestępstwa się czyni, no żeby tę sprawę po prostu umorzyć i, i tyle stwierdzić, że nic takiego nie nastąpiło. A proszę zobaczyć, jakie nadzwyczajne środki zostały podjęte, żeby tylko, i znowu przepraszam za kolokwializm, tej sprawie ukręcić łeb. No więc przywołam stare przysłowie. Uderz w stół, a nożyce się odezwą. To chyba coś jest na rzeczy, prawda?
Mhm. Na, na sam koniec, panie profesorze, chciałem się zapytać, bo teraz dużo właśnie katolików, a, a tacy głównie oglądają nasz kanał. E, dużo osób żyje e, konklawę, która ma, ma nastąpić, no bo ni- niestety Papież Franciszek zmarł drugiego dnia świąt wielkanocnych ostatnio, kilka dni temu.
Tak.
I stąd moje pytanie, bo też w swojej książce pan profesor wspominał, że kiedyś w siedemdziesiątym ósmym roku po śmierci Jana Pawła Pierwszego spekulował, kto ma zostać papieżem, spojrzał na, na, na niecelnie właśnie, spojrzał pan profesor na, na gazetę, był tam Wyszyński i Wojtyła i, i pan profesor stwierdził, że tak, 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 dokładnie.
Tak. <laughs> Bardzo niecelnie, bardzo... Z pewnością nie ten i nie ten. Tak, tak, tak. No bo, bo jak żeby mogli Polaka wybrać na papieża, to przecież niemożliwe.
Do, dokładnie, wtedy się nie udało, może teraz panu profesorowi by się udało jakaś taka spekulacja.
No to, tym bardziej, tym bardziej. Ja prze, przede wszystkim powiem tak, no, yy, jesteśmy teraz jednak w okresie yy, bardziej takim jeszcze żałobnym, bo, bo jesteśmy przed pogrzebem papieża Franciszka, prawda? Więc to może nie jest ten najszczęśliwszy czas, żeby wybiegać myślą w przód. Może raczej tak wypadałoby jeszcze pomyśleć o papieżu Franciszku, który był oceniany rozmaicie, w tym przez katolików, bo jedne rzeczy się jednym podobały, drugie się mniej podobały. Ja powiem tak, bo też może wyrażę moją opinię. Wydaje mi się, że katolicy, bo ich to zobowiązuje, powinni pamiętać przede wszystkim o jednej rzeczy, że papież Franciszek był papieżem. Taka prosta prawda, czyli głową Kościoła katolickiego. I coś może się nam nie podobać, coś się może podobać, ale to jest umarł król. Umarł król, ktoś nawet więcej niż król, prawda? I należy się choćby z tego tytułu jakieś właściwe podejście z właściwym szacunkiem i żalem. Najgorszą rzeczą w Kościele jest rozbicie. I są tacy, którzy oczywiście bardzo dużo starają się namieszać i, i, i rozbić. W związku z tym raczej patrzmy na ten miniony pontyfikat papieża Franciszka w ten sposób, żeby każdy znalazł w nim to, co było w nim najpiękniejsze. Ja widzę bardzo wiele pięknych rzeczy, które były w pontyfikacie papieża Franciszka, między innymi jego bezkompromisowość w walce o, o, o sprawiedliwość, w tym sprawiedliwość społeczną i o, o, o sprawiedliwość na świecie, o pokój. Co się nie wszystkim podobało. I nie wszyscy rozumieli. Niektórzy chcieli, żeby papież zachował się jak strona konfliktu, żeby się opowiedział za tymi, a przeciwko tamtym, bo to agresor, a to tamten. Albo nie podobało się, że ujmuje się za Palestyńczykami w Gazie, bo przecież powinien poprzeć, bo tu sojusznik i tak dalej. Nie, to nie na tym chrześcijaństwo polega. Chrześcijanin powinien zawsze opowiadać się za sprawiedliwością i po to ma urząd Papieża, nauczycielski Kościoła, żeby się słuchać. I trochę czasami warto swoje ja powściągnąć i pokornie posłuchać. Także ja y, y, tak patrzę na odchodzący pontyfikat, miniony pontyfikat y, papieża Franciszka. Uważam, że było w nim bardzo wiele piękna, takiego Bożego piękna. Choć i mnie nie wszystko tam odpowiadało. A kto będzie następnym papieżem, to powiem tak już bardzo prywatnie. Będzie to może naiwne dla niektórych. No ale cóż, na razie się, może się na śmieszność wystawię, ale się tego nie boję. Bardzo chciałbym, żeby papieżem został Murzyn z Afryki. To jest moje marzenie e, z wielu przyczyn.
No właśnie.
I tu nie chodzi nawet o konkretną osobę, chociaż chodzi mi o konkretną, e, ale chodzi też o coś innego.
Robert Sarah, tak?
Ta Afryka była poniewierana przez wiele, wiele lat. Była kolonizowana. Tych ludzi rzeczywiście pod podkładem statku się woziło jako niewolników. A dzisiaj ta Afryka biedna, wyzyskiwana nadal, z której ludzie uciekają na cały świat, żeby jakoś żyć. I w trudnych warunkach się znajdują. Że jej potrzeba jakiegoś wyniesienia. A poza tym wszystkim, my, ludzie tej bogatszej części świata, bo Polska już do niej zdecydowanie należy, tego pierwszego świata, też powinniśmy pokornie nauczyć się od tych ludzi ciężkiego, takiego codziennego znoju, właśnie tego bohaterstwa życia. To jest naprawdę coś, co imponuje, kiedy się wie, że taki murzyn w Afryce idzie czasami kilometrami, żeby dojść do kościoła. A ten kościół to kilka desek i, i blacha falista na dachu. My nie doceniamy tego, co mamy. Myślę, że ten nowy wiatr powinien przyjść z południa. To będzie gorący wiatr. Czy taki będzie? Nie wiem. Ja sobie osobiście tego życzę. I uważam, że powinniśmy odważnie spojrzeć w przyszłość. Nie bać się tego.
No tak, tak jak pan profesor mówił właśnie, że możemy do, do tego podejść w taki sposób, że właśnie umarł król, ale bardzo często rzeczywiście już teraz spekulujemy, kto to zostanie, tak jak w tym powiedzeniu, umarł król, niech żyje król. I ludzie bardzo często, bardzo szybko też zapominają o tym właśnie wcześniejszym monarsze, można śmiało powiedzieć, no bo to jest monarcha absolutny, tak z punktu widzenia ustrojowego. Dziękujemy bardzo, panie profesorze, że pan tutaj do nas przyjechał do Lublina z Warszawy, że za chwilę też będzie spotkanie w naszym stowarzyszeniu. Dziękujemy bardzo, panie profesorze i, i mamy nadzieję, że jeszcze będziemy kiedyś się widzieć i może jakiś kolejny wywiad.
Ja dziękuję. Dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję bardzo.
Też mam, też mam taką nadzieję. Będzie jakaś może kolejna książka, to przyjadę z niej.
<laughs> Tak, dziękujemy i do widzenia.
Dziękuję bardzo.